So they think I wanna die,
A więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym <laughs> odcinku na moim kanale. I ogółem powracam po tylu tygodniach i ogólnie dzisiaj pogramy sobie w Minecrafta na kozackim modzie. Mianowicie Overworld zamieni się w Nether oraz End, więc widzimy się już za chwilę. No to tak, jesteśmy sobie już właśnie w Minecrafcie i ogólnie co dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, no to moja przerwa została spowodowana kilkoma rzeczami. Pierwszą rzeczą jest to, że mianowicie, no nie chciało mi się nagrywać, no i... Aha, mam kreatywa. Pierwszą rzeczą jest to, że mianowicie nie chciało mi się nagrywać, no nie chciało mi się nagrywać i no właśnie z dnia na dzień, no mi się zachciało, więc no na sam początek weźmiemy sobie tej rzeczy i ogólnie jeszcze jedną rzeczą, co chciałbym powiedzieć, jest to, że mianowicie no nie chciało mi się nagrywać, no ale cóż, no teraz powracam z energią i wszystkim, więc powinny być odcinki ciekawsze i no lepsze i ogólnie jak macie jakieś fajne datapaki, no lub mody lub coś tam, jakieś pomysły na odcinek, to możecie no pisać. Ogólnie tutaj mamy drzewka, i mamy jakieś właśnie tutaj, no jak widzicie sadzonki, ogólnie one nam się właśnie przydadzą, aby mianowicie no zrobić sobie jedzenie, ponieważ tutaj właśnie za bardzo jedzenia jakby tu nie widzę niestety, może jakieś jabłka by się tam przydały. No i co, no i co, no i co? Ogólnie jeszcze chciałbym się zapytać was jednej rzeczy, czy chcielibyście, nie wiem, takie częste live'y? No częste live'y to jest chyba dobry pomysł, na przykład, nie wiem, z jakiegoś survivalka albo z czegoś innego, no nie wiem, no albo jak ostatnio był, nie wiem, piszcie wszystko w komentarzach, ja chętnie przeczytam i ogólnie mogę mieć jakieś ścinki, mam 400, 200, 300 FPS-ów. Myślałem, że trochę gorzej będę mieć, ale no może być, ale to wszystko jest wina tego, że mianowicie pobiera mi się gra w tle, więc no niestety może będzie gorsza troszeczkę jakość, ale no jak wiecie, no po co narzekać, wszystko jest na razie dobrze, ale nagrałem przed chwilą też odcinek, ale niestety no on się nie nagrał, bo ja jestem super i no. No i co ogólnie zbierzemy sobie tutaj itemki, co ogólnie mam trochę takie lepsze itemy, ponieważ sobie tutaj taką skrzynkę dałem, żeby no po prostu mieć lepsze itemy, ponieważ nie chcę tutaj się... O, no na samym początku tutaj właśnie mamy już dużo drewna, więc naprawdę to jest duży plus. Dobra, wchodzimy sobie tutaj, wchodzimy, wchodzimy. No i kozacko. Weszliśmy tutaj sobie właśnie na górę, więc naprawdę super. I dobra, ogólnie zrobimy sobie crafting jakiś tutaj. Dobra, robimy sobie crafting, pyk, cyk. I dobra, możemy sobie tutaj właśnie ogarnąć kill off i idziemy, no pokopać coś, pokopać tutaj coś trzeba. Więc możemy sobie wziąć to i poszukamy może, jak już mówiłem, jakiegoś, nie wiem, nie bioma, tylko cave'ika. Po pierw, no tutaj trochę kamienia ogarnę sobie, żeby, nie wiem, no po prostu mieć na kill off i jakieś miecze i tak dalej. Dobra, lecimy sobie, tutaj są w ogóle pigmeny, ja nie mam w ogóle do nich podjazdu, bo one mnie zadźgają wszystkie i będzie trochę, no lipa, przyznajmy się, będzie lipa i lag. Aha, okej, lag na singlu.
Super, lag na singlu w ogóle. No i co, ogólnie, no przydałoby się tutaj znaleźć jakiegoś cave'a, więc ja pójdę szukać jakiegoś cave'a, a my się wtedy już widzimy, no za chwilę, więc no za chwilę się widzimy. Dobra, widzowie, po długim szukaniu żelaza właśnie je znaleźliśmy, więc naprawdę kozacko. I ogólnie dobra, więc mamy, no żelazo mamy, więc naprawdę dobrze. W ogóle tutaj jest jeszcze więcej żelaza, więc to jest właśnie plus, jakbym powiedział. I możemy sobie zrobić właśnie tarczę. Tak, możemy sobie tutaj zrobić właśnie tarczę, więc zrobimy sobie tarczę, jak będzie jakiś szkielet, to się no po prostu obronimy, bo jak wiecie, no nie wiem, no nie lubię walczyć ze szkieletami, one zawsze są, no nie wiem, no dobre. Cyk i dobra, jest wszystko na razie git, więc no pójdziemy sobie dalej. W ogóle nie wiem, czemu kopałem siekierą. I dobra, tutaj mamy więcej tego, no więcej, no jak widzieliście, coala, nie wiem, no kurde, nie wiem jak po polsku, brakuje mi słowa niestety, ale dobra, mamy tu jeszcze więcej żelaza, więc naprawdę koza. Dobra, mamy tyle żelaza, że to jest hit, normalnie to się właśnie te żelazo nam się bardzo przyda właśnie tutaj do lepszego seta i jak nie mamy seta, to pójdziemy se właśnie gdzie indziej. Dobra, więc mamy tutaj więcej i mogę zrobić, nie wiem, wam jakiegoś timelapsa z tego kopania. Dobra, widzowie, ogólnie już mamy dużo żelaza, jak widzicie, no i co, możemy sobie już zrobić właśnie, no, lepsze rzeczy, jak widzieliście, no i co, dobra, mamy już naprawdę porządne rzeczy, no naprawdę, no tutaj żelaza było naprawdę bardzo dużo i za chwilę sobie właśnie tutaj pójdziemy No, chwilę sobie właśnie pójdziemy dalej, więc poczekamy, aż to nam się przepali. No i dobra, ogarniamy sobie tak i lecimy sobie właśnie tutaj do góry. Dobra, lecimy sobie tutaj do góry i ogólnie chciałbym jeszcze zapytać się was taką jedną rzecz, ponieważ no jak wiecie, niedługo będą święta i ogólnie mam pytanie, czy chcielibyście jakiś, no nie wiem, jakiś świąteczny odcineczek, taki, nie wiem, klimatyczny, jakiś świąteczny odcineczek, czy byście chcieli, więc no napiszcie no właśnie tutaj w komentarzu, możecie, wow, ale fajny blok. No właśnie, w komentarzu możecie pisać, to jest naprawdę, no dobrze, żebyście pisali w tych komentarzach, ponieważ komentarze też dają mi zasięgi, to jest właśnie plus komentarzy też bym chciał, żebyście pisali i no, i nie, umówmy się, że jak ktoś napisze na przykład, nie wiem, no, kamień dostanie serduszko, więc piszcie kamień i to dostaniecie właśnie serduszko, więc kozacko. No i dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Ogólnie Gast już do mnie strzela, spokojnie, typie, dobra, zabijemy go, dobra, lecimy, lecimy z koksem, dobra. Dobra, zabijamy Gasta, dobra, zabijamy. Kurde, prawie go trafiłem. Gramy w badmintona z Gastem w ogóle. To jest trochę lipen bym powiedział. Dobra, gramy w tego badmintona z nim i nie mogę w niego trafić. I jest, dobra, trafiliśmy w Gasta. Kozak, kozak, dobra. Mamy kozak achievementy, w ogóle naprawdę kozak achievementy mamy. Teraz, dobra, musimy poszukać w ogóle, no jak wiecie tego, no jak już mówiłem. Ogólnie widzowie jeszcze podczas tego poszukiwania znalazłem, jak widzicie, znalazłem tutaj skarb i mamy kozackie itemki, naprawdę bardzo kozackie itemy, więc no naprawdę, naprawdę się cieszę, że znaleźliśmy właśnie ten skarb. Dobra, widzowie, mamy to, mamy to, widzicie? Co to jest? Tak, to jest Endstone, tak, no to jest end, dosłownie jesteśmy, no patrzcie, to jest piękne, to jest po prostu piękne i ogólnie jesteśmy tutaj. Szukam to tak długo, że to jest naprawdę hit, naprawdę to jest hit i zbudujemy sobie tutaj szybko jakiś domek w ogóle. Jestem mega podjarany, bo naprawdę to mega tutaj fajnie wygląda i zrób, nie wiem, coś śmiesznego, coś w tym stylu, patrzcie, to jest, zrobimy coś takiego i jest kozak, dobra. Dobra, jest naprawdę kozak, bo naprawdę jestem mega podjarany tym wszystkim tutaj, ponieważ, no jak widzicie, to jest kozacki, to jest serio, naprawdę kozak i rozwalimy sobie to wszystko i poklepiemy się trochę z Endermanami i będziemy chyba już właśnie, no kończyć ten odcineczek, ponieważ, no naprawdę jestem już trochę zmęczony tym nagrywaniem, więc no ogarnijmy sobie tak, no i dobra, zrobimy sobie tutaj wiaderko by się nam przydało, żeby szybciej tam właśnie sobie wchodzić tam na górę, żeby nie tracić bez sensu czasu, więc no lecimy sobie już tutaj na górę i będziemy musieli się jakoś zasłonić, znaczy wiadrem, tak, zasłonić się wiadrem, jak jestem głupi, zasłonić się jakimś bloczkiem, ponieważ no to jest naprawdę ważne, żebyśmy tutaj przetrwali, więc zrobimy sobie tak, że mianowicie zasłonimy się tutaj blokami. Dobra, kozak, zasłoniliśmy się i jest git i zlecimy sobie tutaj, zrobimy wiadro. Dobra, kozak, wiadro ogarnięte.
I lecimy sobie dalej, więc lecimy sobie tutaj tak, zrobimy pyk. Dobra, kozak. I dobra, gdzie jest kolejna wieża? Dobra, poszukamy sobie tą kolejną wieżę. Kolejna wieża jest tam, dobra, lecimy sobie już tam na luzaku. I w ogóle, dobra, lecimy sobie już tam, więc tutaj sobie zrobimy takie triki z Afryki. Wow, ej, patrzcie, co to jest? Czekajcie, wykopię to. Spróbuję to wykopać. A tego się nie da wykopać? Kurde, trochę lipa bym powiedział. Dobra, niestety tego się chyba nie da wykopać i ogólnie, dobra, zakończymy już chyba tutaj moim zdaniem odcinek. Zakończymy prawie śmiercią, zakończymy odcinek. Tak, zakończymy odcinek prawie śmiercią, prawie śmiercią. A tak na serio to zakończymy odcinek inaczej. Zakończymy go tak, że mianowicie wejdziemy tu, popatrzymy się tym Endermanom w oczy. On może tak? Dobra, wait. Zakończymy ucieczką. Zakończymy ten odcinek ucieczką. Tak, zakończymy ten odcinek ucieczką przed Endermanami. I on mnie chyba zabije. Tak, zabili mnie. Taką śmiercią zakończymy dzisiejszy odcinek, więc jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie do końca tego odcineczka. Bądźcie z filmami na bieżąco, subskrybujcie, lajkujcie moje odcineczki, a my się widzimy w kolejnych odcinkach, więc co, pa!